Kończymy wylewanie asfaltu na zachodniej nitce Alei Rydza Śmigłego. Jest to ważna arteria komunikacyjna, która od dawna czekała na przebudowę i usprawnienie swojej funkcjonalności. W ciągu miesiąca zakończą się prace na tym odcinku zachodniej nitki. Kończymy wylewanie asfaltu, będą próby obciążeniowe. Całość inwestycji jest ukończona w 42%. Po zakończeniu wylewania asfaltu na nitce zachodniej przeniosą się prace na nitkę wschodnią i tutaj tak samo jak przy nitce zachodniej rozpoczniemy od wyburzenia i wybudowania na nowo wiaduktu, który w tym ciągu Alei Rydza Śmigłego się znajdował, oraz dokończeniem prac dla sieci tramwajowej, która będzie także połączona z pasem dla autobusów oraz zintegrowanymi przystankami.
Ten fragment jest małym fragmentem dużego projektu. W tym roku już jeździmy ulicą Dąbrowskiego, to również element tak zwanego u nas potocznie nazwanego projektu Tramwaj dla Łodzi. Jesteśmy w fazie ukończenia projektowania dalszych elementów, czyli ulicy Kopcińskiego, która zakręca do Alei Scheiblerów i tam również pojawią się tory tramwajowe. Tam jest zresztą torowisko w tej chwili przygotowane, pas zieleni, na którym wybudujemy w przyszłości torowisko.
Za miesiąc zaczynamy wschodnią część. Ruch komunikacyjny będzie przerzucony na nowo wybudowany odcinek. Całość prac będzie zakończona do października 2021 roku. Termin na dziś nie jest absolutnie zagrożony, albowiem wszystkie problemy, które wynikały z przebudową Alei Rydza Śmigłego, są już za nami.
Dlaczego jest aż roczne opóźnienie nawet w tej pierwszej nitce?
Proszę pamiętać, że bardzo trwała sama procedura przetargowa. Tu już byliśmy bardzo opóźnieni, te wszystkie organy kontrolne mocno się takim przetargom przyglądają i ona trwała blisko 9 miesięcy i już z samej tej procedury wykonawca miał roszczenie terminowe, z którym oczywiście się zgodziliśmy. Następnie faktycznie zaistniał problem, że grunt, który tutaj pod tą ulicą się znajduje, ustalmy, że ta ulica wybudowana jest na stawie, no nie była na etapie projektu, który odebraliśmy w połowie 2015 roku, dostatecznie zdiagnozowana, przebadana. Była to ta nieścisłość projektowa. Musieliśmy chwileczkę jako miasto się przygotować do tego. Mieliśmy nadzór oczywiście autorski. Te ekspertyzy zostały przełożone na warunki techniczne, w jakich nasz wykonawca musiał wybudować to, wzmocnił te grunty. To była naprawdę bardzo duża i karkołomna dla nas inwestycja.
Kiedy miasto wie, czy od kiedy wiedziało, że tam był staw, że trzeba dokonać dodatkowych badań geologicznych?
Jeśli chodzi o kwestię przygotowania każdej inwestycji, przeglądamy dokumenty planistyczne, które w mieście są od wielu, wielu lat i oczywiście wiedzieliśmy od dawna, że tutaj był staw i prace, które były przygotowawczymi pracami związanymi z tą inwestycją, polegały na odwiertach, natomiast no, musimy pamiętać, że to była funkcjonująca droga, nie mogliśmy jej rozkopać, rozwiercić na całym odcinku. Tutaj funkcjonowało torowisko tramwajowe. Co za tym idzie, zgodnie ze sztuką i techniką badania i analizy gruntu, która była wykonywana przed przystąpieniem do prac projektowych, planistycznych i wykonawczych, dokonane zostały odwierty, także pod kątem analizy gruntu w zakresie istnienia tutaj tego stawu, który był. Natomiast te badania, jak się okazało, nie pokazały nam wszystkiego, co znajdowało się pod nawierzchnią drogi.
Za kolejne badania gruntu miasto nie musiało nic zapłacić, bo to zrobiliśmy w ramach nadzoru autorskiego, natomiast musieliśmy dokonać wymiany tych gruntów, palowania tego torowiska, zabicia ścian szczelinowych, no i jest to kwota blisko 29 milionów złotych.